Siemano, letnim popołudniem w lato, witam was mister Babeczka w kolejnym odcinku z naszych wspaniałych Happy Wheelsów. Wchodzimy w Brochure Levels i zaczynamy tak. Ym, można nawet i powiedzieć, że nagrywam odcinek po odcinku, ponieważ pierwszy, ten drugi odcinek to była, można tak powiedzieć, próba. O. Próba, próba. Próba, która miała sprawdzić, czy uda mi się tak ustawić obraz, żeby był yy, pełny, że tak powiem. Ponieważ jeszcze się uczyłem, trochę zepsuł mi się dźwięk z mikrofonu, no i cóż, no. Robię pauzę, ponieważ już prawie że minutę się rozgadałem, a już nie będę gadać, ponieważ coś zlagowało, a więc widzimy się za chwileczkę. A więc siemaneczko, witam was ponownie. No a więc zaczynamy Just for Pros, ponieważ jestem prosem, kabanosem. Wait, what? Dobra. A więc jedziemy, nic nas nie, nic nam nie przeszkodzi. Okej. Przeszedłem, nieważne. Sunny Sword Throw, oh yeah. Super noob. No. No, no, nie umiem ręki. Rękę, wyciągnij rękę. O, J B! Super noob. Na razie nubie. Hihi. Zabierz ze sobą swoją dziewczynę. Nie, nie wychodzi. Ponieważ coś zepsułem. Ninja! A więc ninja i super ninja są moje J B! Dobrze. J B, J B, J B, J B. Poczekajcie chwilę. J B! What the hell? No, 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 no. Fucking kidding me. Ja! Kurde! Nubie blokujesz! No nubie blokujesz, powiedziałem! Chuck Norris! A więc byłem blisko. Do widzenia. Poziomie Pogo Cross, ponieważ ostatnio popisałem się Pogo Skillem. Ale teraz nie za bardzo, bo nie doskoczyłem nawet. Nie będziemy goofy. Nie będziemy goofim! A jednak będziemy goofim, ale nie będziemy źli. Będziemy źli. I tak. Będziemy źli! Tam, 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 hop!
Hop. No bad. Hop. Ponieważ w ogóle ym, tak sobie zda ostatnio Dunieś mi powiedział, że jeżeli naciśnie się y, jeszcze dodatkowo do spacji control, to skacze się wyżej. I ja mu nie wierzyłem, ponieważ y, dusza, what? Y, I ja mu nie wierzyłem, ponieważ y, nie umiałem tego zrobić, ale jak raz spróbowałem na jednym pogo jumpie, to okazało się, iż to jest prawda i mm, cool jumper, proszę państwa, to jest banalne, więc przeskoczymy sobie górą. Hop. What the? You is fucking cheater. <laughs> I co z tego? Co z tego? <laughs> Nieważne. A, no widzisz, widzi, widzicie, widzicie, to jest jednak, trzeba być Norrisem, żeby... <laughs> Hop. Nie wolno! No! Fuck it! Hop. Ach, boję się, że się nabije na te łuki. Łuki, lol. Dzidy. Dzidy, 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 dzidy. I próbuję to zrobić tak. Ale jednak, ale jednak. Rate five. Ostatni raz. Przejdziemy takim skillowym. No but. Przejdziemy to, jeżeli coś nam się nie uda za pierwszym razem, to od razu olewamy. Chciałem być znowu fucking cheater. You're fucking cheater. Yeah, I'm fucking cheater. Jak widzicie, mam trochę skille. Troszkę. Skilla! A Chuck Norris nam się nie udał, ale Chuck Norris y, się nie liczy, bo do Chucka Norrisa mieliśmy tylko dojść. Hop. Ale jak teraz nam się nie uda tego przejść, to koniec. I koniec. I koniec. I koniec. So. Sword throw. Ha. Oh yeah. Oh man, oh yeah. Disco lights. Oh yeah. Sword Temple. Wow. Normal lights. Aha, aha. Normal lights. We to... Can I kick it? No comments. Tak, w ogóle mm, teraz powinno być wszystko dobrze. Przynajmniej się postaram, no. Oby mi Audacity nie zawiodło z nagrywaniem głosu, ani Goldwave z przeróbką, bo będzie niefajnie. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Mam taką na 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 na. We're going, you see, grandpa. Nieważne, nawet jeżeli Homer J. Simpson, Jaffa Cake, Homer Simpson. Ja. Nie ma. Homer Jefferson Simpson. MeTubes. Nawet nie wiem, co to jest, mówiąc szczerze. Chociaż nie, Simpson wiem.
Jaffa Cake też wiem. Homer Simpsony. Ale nie wiem, co to jest. Meet You Buster. Ghostbuster. What the fuck? Dziękuję, dzie- dziadki. Glass Breaker. Go away! I'm, I'm toilet! Jestem w toalecie i tak szyba nas dzieli, gościu. Box of Dam. Dobra, jedziemy. Ua, jednak ona coś potrafi. Potrafi coś dobrego. Oh yeah, machina śmierci. Fucking kidding me? Jedziemy dalej! Jedziemy dalej! Co będzie dalej? Gin już ja! Uff. Patrzcie, za... No! No i patrzcie, i tamta żyje, nie? Tamta ja żyję. Fucking. Przepraszam za ciągnięcie nosem, ale jestem trochę... Trochę chory. Troszeczkę chory. Hehe. Urwie mi nogi. What the fuck? I'm killing off like a one one ticket to hill. Trafię! Trafię! Oh yeah. No, czemu mnie zrzucasz? No, fuck it. Czy to o to chodziło, że miałem się puścić na Z? Tyk. Pan tik tak. Do it. I just do it. Can you kick it? Wpadnij! Dobrze. Poszło. Dziękuję. Gdzie teraz? Where are there? Czy wpadnę? Sorki za myszkę. To no, to jest niemożliwe. Dobra, jedziemy dalej, nieważne. A nasz synek, jak sobie tam radzi? A nie. Aha, nie, to było w ogóle gdzieś indziej. Dobra, kill your, yourself. No comment. Patrzcie, jakie ninja. Który wygra? Wygrają ninja. To, to są ninja, te tutaj, a tamci to są rycerze. Fuck it. Fuck it. Boom! Haha! O to chodziło.
O lol, lol, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Pa- Patrzcie na tych zielonych, patrzcie na tych zielonych. <laughs> Haha. Rycerzyki przegrają z ninjami. Waket. Kurde, jak ten czas przy Happy Wheels szybko leci. Patrzcie, już mamy dziesięć minut i pięć sekund, no. What the fuck? What the fuck? Mam to... Mam to w dupie. <laughs> No! Save me! A więc jeżeli się uda, to pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Jeżeli nie zlaguje, będzie ładnie. Daję mu... O, ładnie. A więc to jest tym widokiem zakończymy odcinek.
Oh, my leg!
A więc tym widokiem kończymy nasz od... What the f... Tym widokiem... Kurde, popsułem. Tym widokiem kończymy nasz przepiękny odcinek, kolejny Happy Wheelsów. A więc jednak nie. Jednak tym widokiem skończymy ten odcinek. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i nie próbujcie tego w domu. Na razie.